Siema, z tej strony Seba kropka P L, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj będzie my, ciekawostki z Critical Ops z mapy Park. E, Tutaj mam tylko trzy ciekawostki. Więc tak. Pierwsza ciekawostka to są, że tutaj na tych murkach są różne graffiti. Że tutaj mamy takie U F O. Tu jakieś tak napisy. Nie, jak w normalnym parku. Tutaj widać twarz jakiegoś gościa z brodą. Z drugiej strony tu nie ma nic, ale tu tu też nie, popisane jest. Tu jest jeszcze taki, taki pan pancake. <clears throat> Dobra. Druga ciekawostka oto tutaj jest, że no bo tutaj jakby tak yy, nie wiem, no to sobie idziecie, no nie? I myślicie, że tutaj jest autobus. No bo to wygląda tak jak autobus dla mnie, nie? A co się okazuje? To jest przyczepka. No, jak ja pierwszy raz byłem na tej mapie, to ja myślałem, że to autobus stoi, a później się okazało, że to przyczepka jest. Ech. No. I ostatnia ciekawostka, że tu są to takie informacyjne. Tutaj są kamery, tutaj żeby nie parkować. No tu są jeszcze graffiti. Tam nic nie ma ciekawego. No i chyba tyle, bo tu więcej nie było nic. Nic mi się przynajmniej nie udało znaleźć. No tu jest, jest takie, takie jeziorko jakby. No. <clears throat> No to to byłoby chyba na tyle. Więc jak się tam wam spodobał odcinek, to możecie... Jak tu jest jeszcze samochodzik na rejestracjach nie wiadomo jakich. Jakieś pojedyncze tu są. <clears throat> Chodzi mi z jakiego państwa, nie? Bo by się dowiedzieli tak jak na jednym, że Turcja. No, tak jak się tam spodobał odcinek, to zostawcie łapkę w górę, suba, komentarz. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie i cześć.